Posadziliśmy w betonie jeszcze jedno pokolenie. Podlewamy, zasilamy.
Jestem Natalia, studiuję dziennikarstwo w Kielcach na drugim roku. Mieszkam w Kielcach od urodzenia. Jest to moje miasto rodzinne, które może nie jest największe, ale jest spoko.
Chociaż o tym wiem, to widzę jednak nas nigdy. Tak blisko, tak blisko i ja.
Przez długi czas myślałam, że tu się nic nie dzieje, tak kompletnie. Że to jest takie zadupie. Taka totalna wieś, tak? Szkoła, dom, szkoła, dom.
To kiedy będziesz już gotowa, daj mi znak.
No jeżeli narzekamy, że nic się nie dzieje, jeżeli chcemy, żeby zaczęło się dziać, jeżeli chcemy, żeby było ciekawie, żeby nie tylko, nie myślmy tutaj o całym mieście, żeby wszyscy byli szczęśliwi, że coś się dzieje. Po prostu jeżeli my potrzebujemy spotkać się z kimś sławnym, z kimś znanym, z jakimś autorytetem, to staramy się stworzyć takie spotkanie. No dobra, no to jest trudne, oczywiście, że to jest trudne, ale jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś naprawdę ma super motywację i po prostu chce, stara się i dąży do tego, no to proszę bardzo. Najtrudniejszy jest pierwszy krok.
Jeżeli ktoś zaczyna, to najfajniej jest znaleźć sobie grupę ludzi, nie być samolubem, jakimś tam Zosią Samosiem, który sam wszystko wie najlepiej. Tylko znaleźć sobie grupę ludzi, która się będzie wspierała, która będzie pomagała, taką grupę przyjaciół. I to naprawdę daje bardzo dużo na samym początku. To, co jest dość istotne i zarazem bezpieczne w takich aktywistycznych, społecznych działaniach, to jest satysfakcja.
Ona jest bardzo duża, ale też często jest połączona z frustracją, jeżeli na przykład czegoś się nie uda zrobić. Tutaj często możemy mieć mega dopływ energii i takiego satysfakcji, co się robi, że to ma sens, etc. Ale też jednocześnie możemy mieć tak, że wszystko jest do dupy i że gorzej być nie może i w ogóle katastrofa. Plus jeszcze jest niebezpieczeństwo takie, że na przykład będziemy robić wszystko za darmo. I będziemy takimi 30-letnimi wolontariuszami, którzy w cholerę jasną już dawno powinni nie być wolontariuszami, tylko powinni pracować.
Mhm.
Bez stabilizacji.
Ale też to zaangażowanie jeszcze wspomniane, że to faktycznie, bo to są często takie działania, no one są bezpłatne, więc wiadomo, ta osoba, która się podejmuje jakiegoś działania takiego, czy wolontarystycznego, czy jakąś taką inicjatywę chce rozkręcić, no to jednak poświęca i dużo czasu, jakiejś energii, czasami swoich jakichś własnych środków, pieniędzy, jakichś rzeczy materialnych.
Tak.
I to można się trochę zapętlić w to, więc trzeba troszeczkę z tym uważać na pewno.
Jest ateistką i że państwo powinno być świeckie.
Mhm.
No i mamy właśnie przebitki z okolic kościoła, z tego właśnie jednego skrzyżowania, gdzie jest dużo bieli i czerwieni właśnie razem zestawionych, także to mogłoby iść jako jakieś tam tło.
Mhm. To dajemy na początek tego człowieka, który tam jest atrakcyjny, tak? Tak jak powiedziałyście, że tam Polaka się nie znajdzie.
Mhm.
I piszemy pierwszego offa, tak?
Kolejny dzień bez żadnej zmiany. Chciałbyś coś robić, nie wiesz co. Popchnąć do przodu swoje sprawy. Chociaż o jeden mały krok.
Pierwsze piękne założenia projektu były takie, iż założymy wideobloga, na którym będziemy umieszczać odcinki. Myślałyśmy, że tych odcinków będzie nawet dużo. O krótkie filmiki o ludziach, którzy działają w Kielcach, którzy będą opowiadać o sobie, o swoich inicjatywach, o tym, jak oni zaczynali i na koniec będą dawać rady innym młodym aktywistom, jak właśnie zacząć, jak sobie poradzić na początku <clears throat> i tak dalej. Następnie nasz plan ograniczył się do 5 odcinków. Przy ostatnim zjeździe w Warszawie były już 4 odcinki. Aktualnie jest powiedziane, że to będą 2 odcinki dużo krótszych filmików i mówiących o czymś innym. Brzmi to bardzo kiepsko i bardzo się tego boję, bo to brzmi zarąbiście kiepsko. I myślę, że nasze filmiki nie będą miały 50 wyświetleń nawet.
Plany na teraz są takie, że mam zrobić 2 filmiki o naprawdę fajnych inicjatywach, które będą tak naprawdę promowały tylko ich, promowały te inicjatywy, nie będzie tam nic z porad dla młodych aktywistów. Chcemy bardziej teraz pokazać tylko to, że się dzieje w Kielcach. Koncepcja została zmieniona, ponieważ zaczęłyśmy zauważać realia i to, że czasowo po prostu nie wyrobimy się w projekcie, żeby zrobić. Nie damy rady co 2-3 tygodnie nagrywać całych odcinków, filmików z ludźmi.
Nowe technologie to jest takie trochę pojęcie parasol, takie określenie, które w zasadzie ma po prostu przywoływać jakieś skojarzenie, ale żeby wyjaśnić dokładnie, to trzeba się bardziej wgłębić w przykłady.
Geek Girls Courage to stowarzyszenie kobiet kochających nowe technologie. Pomysł na zorganizowanie spotkania w Kielcach wziął się z tego, że czujemy silną potrzebę, aby jednoczyć kobiety w Kielcach, które zainteresowane są mediami społecznościowymi, IT, User Experience Design i wszystkimi tematami, które są z tym pokrewne.
Dupa. Dupa, to w ogóle nie wyjdzie. No beznadziejnie, Jezus, no. Mamy bardzo dużo materiału, ale i tak to nie jest wystarczająca ilość do złożenia dobrego filmiku. Też do końca nie wiemy, czy <clears throat> to porwie naszych telewidzów. I dlatego, że chcemy, żeby to było w miarę dobre i chcemy, żeby wszystko wyszło tak zarąbiście, nie robimy nic, bo nie wiemy, jak zrobić to dobrze. Nie no, jakbym od początku nie miała motywacji, to bym nie brała udziału w projekcie, to bym nie jeździła, nie jechała przez 5 godzin do Warszawy i nie brałabym udziału w 10-godzinnych zajęciach tam. Jest mi przykro. Zawiodłam się sama na sobie, że tyle założyłam, tyle miałam robić i tak naprawdę nic nie robię. I to jednak tak jest trochę.
Uważam, że jeśli ktoś, powiedzmy, interesuje się jakimiś takimi akcjami społecznymi, kulturalnymi i innymi tego typu, to pewnie znajdzie coś dla siebie.
W Kielcach może się coś dzieje. Nie dociera to do nas, co się dzieje. <laughs> I nie wiem, takiego bezpłatnego to raczej mało, mało że takich rzeczy. Ogólnie koncerty są, ale to trzeba za nie płacić.
Wydaje mi się, że nie ma wystarczającej promocji różnych takich właśnie społeczno-kulturalnych wydarzeń.
Uważam, że Kielce jako miasto nie ma zbyt wiele do zaoferowania, jeżeli chodzi o kulturalne rozrywki. Te darmowe, bo jeżeli chodzi o płatne, to starają się coś robić, by zainteresować ludzi.
Nie mogę narzekać na to, że inni mówią, że się nic nie dzieje, że inni nie działają, no bo ja też taka sama byłam. Ja też taka byłam. Łatwo jest siedzieć sobie tylko przed kompem, grać albo perać w internecie i raz na jakiś czas wyjść ze znajomymi i powiedzieć: o, fajnie by było to, jakby było, albo jakby tamto było, albo to zrobić, albo tamto, albo pojechać tu, tam, siam. No ale to nic nie daje, takie siedzenie i myślenie i brak działania. To, że w jakiś sposób działam, sprawia, że czuję się bardziej potrzebna, że wiem, że jeżeli coś wyjdzie, jeżeli coś, co robię, wyjdzie, to to ma jakiś sens.